Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem. Ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Zaczynamy. Leżałem wygodnie w łóżku z zamkniętymi oczami. Czułem się wyjątkowo zmęczony i miałem depresję. Kiedy zasypiałem i budziłem się z płytkiego snu, zacząłem czuć się niezwykle lekki i wolny. Nagle wyskoczyłem z ciała przez głowę i zacząłem unosić się nad łóżkiem. To doświadczenie wydawało mi się całkowicie normalne. Muszę jednak powiedzieć, że przystosowanie się do nowych warunków zajęło mi kilka chwil. Kiedy poczułem się wystarczająco komfortowo, moje ciało duchowe weszło głową do przodu przez długi tunel, który pojawił się nie wiadomo skąd. Na początku było to niezwykle przerażające, ale po kilku chwilach przemierzania tunelu moja esencja zaczęła przyspieszać i harmonizować z kształtem i rozmiarem tunelu. Następnie moje duchowe ciało zaczęło się zapadać w maleńką kulę światła. W miarę jak się zmniejszałem, moja świadomość się poszerzała. Poczułem się świadomy obecności innych duchowych istot przemykających i wibrujących razem ze mną w tunelu. Niektóre szły w tym kierunku co ja, inne w drugą stronę. Jeszcze inne istoty po prostu były prawie nieruchome. Wyczuwałem intensywną dezorientację i zmieszanie emanujące z głębi ich duchowego rdzenia. Nie miałem poczucia czasu. Czas nie istniał. Jedyną rzeczą, która istniała na pewno, był tunel, ja, inne istoty duchowe i bardzo wyraźny punkt światła w oddali. Kiedy pędziłem w jego stronę, światło stawało się coraz większe. Im bliżej niego byłem, tym lepiej się czułem. W końcu po tym, co wydawało się eonami ziemskiego czasu, dotarłem do końca tunelu i wszedłem w rozległe i olśniewające pole światła. Przez pole mam na myśli pole energii. To było jak chodzenie po powierzchni słońca, ale bez intensywnego ciepła. Światło obejmowało wszystko, było wszystkim. Jeśli potrafisz sobie wyobrazić nicość, ale bez ciemności tunelu, wówczas światło będzie nicością wszystkiego. Właściwie i paradoksalnie było to jedno i drugie. Tutaj jest to bardzo trudne do wyjaśnienia.
Moją pierwszą reakcją na światło był absolutny strach. Gdzie jestem? Czy to sen? Nie, to nie może być sen. Światło natychmiast wyczuło mój strach i uspokoiło mnie. To było jak przestawienie przełącznika, naprawdę. W jednej chwili czułem intensywny strach, a potem, milisekundy później natychmiast wypełniły mnie ogromna miłość, szczęście i radość. Być może światło zmieniło mój wzór wibracji, być może mój duchowy rdzeń nie był w równowadze. Cokolwiek światło zrobiło, żeby mnie uspokoić, zadziałało. Natychmiast światło i ja zaczęliśmy wymieniać myśli, uczucia, emocje i wiedzę. Telepatia to najlepsze słowo, jakie mam na określenie tego doświadczenia, ale nawet to nie jest wystarczające, aby najlepiej to opisać. Jeżeli potrafisz sobie wyobrazić dwa komputery natychmiastowo wymieniające dane, to właśnie przybliżyłeś się nieco do zrozumienia tego, czego doświadczyłem w świetle. Światło zadało mi konkretne pytanie. Pytanie brzmiało, co zrobiłeś ze swoim życiem? To pytanie wydało mi się trochę dziwne, więc odpowiedziałem pytaniem. Dlaczego tu jestem? Kim jesteś? Światło odpowiedziało. Pytanie nie brzmi kim jestem, ale kim jesteś ty? Zanim zdążyłem odpowiedzieć, przez moją wizję przemknęła seria obrazów i doświadczeń. Przypominało to, przez analogię, projektor wyświetlający obrazy na płaskim ekranie. Jednakże istniały dwie wyraźne różnice. Pierwsza różnica polegała na tym, że obrazy nie były sekwencyjne, to jest nie były ułożone w określonej kolejności. Druga różnica polegała na tym, że mogłem czuć, myśleć, widzieć, słyszeć i doświadczać emocji, myśli, uczuć i doświadczeń wszystkich osób, z którymi kiedykolwiek miałem bezpośredni lub niebezpośredni kontakt. Jeśli możesz sobie wyobrazić serię klocków domino przewracającą się kaskadą w dół lub wodę spływającą po schodkach, to było to doświadczenie bycia innymi ludźmi i doświadczania zarówno zamierzonych, jak i niezamierzonych skutków mojego kontaktu z nimi. Nie było to przyjemnym doświadczeniem. Widziałem mnóstwo okazji do pomagania ludziom, okazywania miłości i życzliwości, ale w większości przypadków decydowałem się ignorować te możliwości i zamiast tego skupiałem się wyłącznie na sobie. To było, delikatnie mówiąc, bardzo niepokojące. Jednakże przez cały czas trwania procesu przeglądu jedyną osobą, która mnie oceniała, byłem ja sam. Światło nie wydało żadnego osądu za lub przeciw moim ziemskim działaniom lub zaniechaniom. Jedyne, co światło robiło, to zatrzymywanie niektórych scen i pytanie, co myślę o moich działaniach.
Według światła najbardziej niezwykłe momenty życia nie są związane z pieniędzmi, pracą, używkami, alkoholem, dobrami materialnymi czy zachowaniami wprowadzającymi nas w samozadowolenie. Faktycznie to, co uważamy za błahe działania, jest wyróżnione jako najważniejsze w naszym życiu. Na przykład w jednej scenie miałem sześć lub siedem lat i zauważyłem bezdomnego kota ukrywającego się pod samochodem mojego taty w Show Low w Arizonie. Wynajęliśmy tam domek na lato, kiedy on pracował jako architekt pola golfowego. To była kotka i była oczywiście bezpańska. Nie zbliżyła się do mnie, wręcz przeciwnie, prawie uciekła, kiedy się do niej zbliżyłem. Przez kilka chwil zastanawiałem się, czy ją nakarmić, czy nie. Wreszcie poszedłem do domku i przygotowałem kilka plasterków wołowiny. Podarłem je na małe kawałki, żeby kotka mogła je łatwiej przeżuć. Mając na uwadze to, że kotka nie zbliży się do mnie, ułożyłem kawałki tej wędliny na wąskiej ścieżce prowadzącej do chaty. Wyraźnie głodna kocica stopniowo zjadała każdy kawałek, aż dotarła do schodków domku. Udało mi się ją pogłaskać kilka razy, zanim przestraszyła się głośnego hałasu, szybko uciekła i schowała się pod samochodem. Kilka dni później nudziło mi się i wyszedłem na zewnątrz, żeby zobaczyć, czy kotka nadal jest w pobliżu. Rzeczywiście znów była pod samochodem. Znów poszedłem do domu i przyniosłem z kuchni trochę wędliny. Tym razem jednak nie musiałem jej układać w szlak w stronę domku. Kotka podeszła do mnie bez ponaglania i zjadła wędlinę z mojej ręki. Ostatecznie adoptowaliśmy tę kotkę i nazwaliśmy ją Birdie. Urodziła dwa kocięta, które również adoptowaliśmy. Nazwaliśmy je Smoky i Patches. Smoky miał całe czarne futro i bardzo ładne oczy. Patches miał białe futerko i szare łatki na całym ciele. Niestety Birdie zaginęła mniej więcej rok później i przypuszczaliśmy, że została zjedzona przez kojoty w pobliżu pola golfowego Silver Creek w Show Low w Arizonie. Ostatecznie oddaliśmy Patches rodzinie. Smoki był jedynym kotem, którego trzymaliśmy do jego śmierci. Światło pokazało mi, że każde błahe wydarzenie ma rzeczywiste znaczenie i że wszystko dzieje się po coś, że istnieją karmiczne przyczyny zarówno dla dobra, jak i zła i że wszyscy jesteśmy połączeni. Po dokonaniu przeglądu swojego krótkiego życia, światło zapytało mnie, czy chcę wkroczyć dalej w światło i zakończyć moje ziemskie doświadczenia. Moją pierwszą reakcją było, aby to kontynuować, ponieważ byłem przygnębiony i nigdy nie miałem nawet dziewczyny.
Następnie światło pokazało mi wydarzenia w najbliższej przyszłości. Pokazało mi moją nienarodzoną córkę, gdy bawiła się na polu w pobliżu dużego drzewa. Wyglądało na to, że bawiła się z psem niewiadomego pochodzenia. Przypuszczałem, że jest to albo wilk, albo jakaś rasa alaskańska, na przykład malamut lub husky. Wyglądało na to, że zarówno pies, jak i moja córka dobrze się znają. Wtedy w mojej świadomości pojawiła się silna myśl, która przyniosła zrozumienie. Jeśli będziesz dalej podążać do światła, twoja córka nigdy się nie urodzi i nie będzie miała doświadczenia ziemskiego życia. Było to trudne brzemię, więc zgodziłem się wrócić na ziemię, aby moja córka mogła się urodzić i doświadczyć świata jako dusza w ciele fizycznym. Czasami widzę moją nienarodzoną córkę w towarzystwie anioła, którego nazwałem imieniem Susan. Susan ukazała mi się po raz pierwszy we Flagstaff w Arizonie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy studiowałem na Uniwersytecie Północnej Arizony. Powiedziała, że tutaj nade mną czuwa i że zwykle to czuwa nade mną z góry. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku przeżyłem nie mniej niż osiem wizyt aniołów, spotkań z duchami, snów i doświadczeń podobnych do doświadczeń bliskich śmierci i doświadczeń poza ciałem. Obecnie eksperymentuję z E V P, czyli Electronic Voice Phenomenon, aby uchwycić głosy zmarłych na tradycyjnych nośnikach zapisu na taśmie magnetycznej. Kiedy w dwa tysiące drugim roku zmarła moja babcia, nadal przebywałem we Flagstaff w Arizonie i byłem zaręczony. Wieczorem po jej śmierci, dwudziestego czwartego lipca, wyszedłem z apartamentowca i skierowałem się w stronę recepcji. Kiedy jednak zbliżyłem się do biura, w trawiastej części kompleksu, w pobliżu drewnianego płotu i kilku dużych skał, stał bardzo duży, biały malamut alaskański. Pies miał jasnoniebieskie oczy i niemal czystą, białą sierść, tylko jego tył był lekko szary. Ogon miał długi, zakrzywiony jak żądło skorpiona, przypominający pióropusz. Od łap do głowy pies miał około stu dwudziestu centymetrów wysokości. Wpatrywał się we mnie uważnie, gdy przechodziłem, po czym nagle stanął na tylnych łapach, jakby mnie rozpoznał. Pies, który nie miał obroży ani innego znaku identyfikacyjnego, nagle nastawił uszy i rzucił się w moją stronę. Myślałem, że mnie ugryzie, więc przyspieszyłem kroku, ale on po prostu powąchał moją rękę i pobiegł za róg, szybki jak wiatr. Skręciłem za róg w pobliżu biura, żeby sprawdzić, czy tam jest, ale jego już nie było. Zauważyłem mężczyznę sprawdzającego pocztę, więc zapytałem go, dokąd pobiegł pies. Wskazał, że za kolejny róg budynku. Następnie przez pół godziny przeszukiwałem cały kompleks, ale nie zauważyłem śladu po tym tajemniczym psie.
Kilka dni później dotarło do mnie, czym ten pies był. To był dokładnie ten sam pies, którego kilka lat wcześniej widziałem, bawiącego się na polu z moją nienarodzoną córką. Ten pies duch skojarzył mi się z niektórymi wierzeniami rdzennych Amerykanów. Być może był to duchowy opiekun, a może był to przewodnik duchowy, który przybrał wygląd zwierzęcia. Kolejna możliwość była taka, że to moja babcia ze strony mamy przyjęła rolę psa, który towarzyszył mojej nienarodzonej córce w królestwie ducha. Czymkolwiek był ten pies, nie był z tego świata. Od czasu mojego doświadczenia bliskiego śmierci doświadczyłem niezwykłych doznań, takich jak wrażliwość na światło, postrzeganie innych duchowych istot, w tym aniołów i duchów, zwiększone zdolności psychiczne, na przykład jasnowidzenie. Miałem także inne doświadczenia poza ciałem. Kiedyś odebrałem połączenie telefoniczne, które było ledwo słyszalne, a w słuchawce powtarzane było w kółko moje imię, potem połączenie się urwało. Na tym kończymy dzisiejszą relację. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.